Kalkulator Windows 8. Jak go włączyć? Można to zrobić tak, wchodząc na dysk C, Windows i w wyszukiwaniach wpisujemy calc. Chwileczkę czekamy i oto pokazuje nam się kalkulator. Można zrobić sobie z niego skrót, wysłać na pulpit lub zrobić to jeszcze w inny sposób. Naciskając logo Windows plus R otwiera nam się uruchamianie. Tam wpisujemy calc i naciskamy Enter. Pojawia nam się kalkulator.